Dobry wieczór Państwu. Będę się skupiał na temat przyszłości, jak jest, każdy z Was widzi. Wygląda to bardzo niepokojąco, ale niech poczucia powiedzą resztę. Ale zanim to powiem Państwu tylko jedną rzecz. Przed przygotowaniem się na audycję, rozruchy w kraju europejskim. Nagle w jednym kraju europejskim zaczną się rozruchy. Najgorsze jest to, że w tym poczuciu nie potrafiłem poczuć, jakie to państwo. I to takie dość gwałtowne i ostre rozruchy. Bunt w państwie europejskim. Naród, ludzie uznają, że zostali oszukani przez własny rząd lub przez rządzących. No, powiem Państwu, że niepokojąco to mi się zaraz skojarzyło, no ale chyba tak nie będzie z wyborami prezydenckimi. Oto w Polsce, no, nie poczułem w jakim to państwie, ale mówię Państwu, bunt w kraju europejskim. Ludzie poczują się oszukani. Mateusz Podolski. Panie Krzysztofie, wizja, czy istnieje czyściec? A jeśli tak, to jak w nim jest? I czy większość osób go przechodzi? Jak się ma reinkarnacja do czyśćca? Już Ci odpowiadam. To jest oczywiście moje zdanie. Mateusz Podolski, drodzy Państwo, jest w czyśćcu, moim zdaniem. Jackowski też jest w czyśćcu. Czyściec to miejsce, które jest pełne pokus, słabości. Jesteśmy w tym czyśćcu zmartwieni, bo jesteśmy prędzej czy później skazani na śmierć. Mamy wątpliwości, czy coś jest, czy czegoś nie ma po śmierci. W ogóle każdy dzień to jest pewna walka o życie, o przetrwanie. Nawzajem potrafimy się oszukiwać w uczuciach, nie tylko w uczuciach. Ulegamy pokusom, czyha na nas wiele niebezpiecznych rzeczy, właśnie używek, różnych innych historii. To jest czyściec. Jest pewna niesprawiedliwość dziejowa i niesprawiedliwość w ogóle w istnieniu w tym świecie. To jest czyściec, czyli tu w pewnym sensie oszukani, bo dusze wrzucone w materię, w ciało, a to ciało potrzebuje wiele pokus i dusza im ulega. I właśnie to jest bardzo istotne, że ten świat najbardziej pasuje na czyściec i dlatego jest tak mocno, mimo wszystko, mimo że w miarę piękny, to niedoskonały, pełen pułapek i pokus. Być może Bóg wcale nie chciałby stworzyć takiego świata, tylko my przez swoją niedoskonałość i przez to, że trafiamy do czyśćca, stworzyliśmy świat tak niedoskonały.